Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Witamy naszych przyjaciół, witamy przyjaciół naszego teatru, Salonu Poezji, Muzyki i Teatru w Toronto. Wiem, że większość z Państwa jest w domowych kwarantannach. Chciałybyśmy Wam powiedzieć, że tęsknimy za Wami, tęsknimy za naszą publicznością i mamy nadzieję, że troszeczkę i nasza publiczność tęskni za nami. Dlatego chciałybyśmy podzielić się z Państwem wiedzą o naszym teatrze, który już trwa nieprzerwanie od 30 lat w Toronto, o Salonie Poezji, Muzyki i Teatru, salonie założonym w Toronto.
Właśnie teraz pomyślałyśmy, że jest czas na to, aby wykorzystać to siedzenie w domu, aby w sposób konwersacyjny, nie tylko książkowy, opowiedzieć, jak tworzył się ten teatr, jakie miałyśmy przygody, jakie miałyśmy trudności, jakie miałyśmy ambicje i jakie mamy ambicje nadal.
Jakie cudowne spotkania z Wami między innymi.
Tak, tak, ale będziemy opowiadały, posługując się naszymi książkami, bo powstały na temat naszego teatru dwie książki. Jedna autorstwa Beaty Gołębiowskiej, Teatr bez granic, to taki znamienny tytuł, jak wiadomo, jeździmy po świecie, a drugi też piękny tytuł, książka autorstwa Joanny Sokołowskiej-Gwizdka, Teatr spełnionych nadziei.
Teatr bez granic.
Właśnie mieliśmy wszyscy w zespole nadzieję, aby mógł powstać taki teatr. Ten teatr jest, istnieje i pragnie się dzielić z Państwem, jeżeli nie formą czysto teatralną na razie, to właśnie takim bardzo osobistym kontaktem.
Dlatego chciałyśmy teraz przy tym nagraniu zapytać Was, jaką formę byście proponowali, abyśmy prezentowali te kartki z pamiętnika naszej sceny. Czy proponujecie, żeby takie spotkania odbywały się codziennie, czy raz na tydzień? Czy może będziemy oczywiście nagrywać również na YouTube, więc będzie się można tym dzielić, czy może jako live video. W każdym razie jesteśmy dla Was i bardzo chętnie będziemy się tu spotykać z mojego domu z Wami, żeby tą naszą pracą na kartkach uwiecznioną, w książkach podzielić się z Państwem.
Ponieważ tej pracy nie przerwaliśmy. Dwie książki zostały zamknięte na 25-lecie, ale pracujemy dalej i rokrocznie wydajemy rocznik teatralny. Już ukazało się kilka takich roczników, gdzie Państwo znajdą i fragmenty recenzji, i wypowiedzi, i może i siebie.
I może i siebie, właśnie, a ponieważ my motywujemy się takim oto zdaniem Tymona Terleckiego, że teatr emigracyjny nie jest teatrem zwyczajnym. Stanowi część naszego moralnego uzbrojenia, jedno z ogniw łączących nas z daleką ojczyzną. To jest dług honorowy wobec Polski. Czekamy na Wasze uwagi.
Na razie.